Nie zdążyłem skosić. Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Chciałbym przedstawić bohaterów dzisiejszego filmu. Głowica z żyłką, kawałek czerwonej blachy, kłódka, a także fragment dmuchawy do liści. Zapraszam. Dziś będę z takiej blachy rzeźbił. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, ale będę nagrywał. Zaznaczyłem tutaj sobie, ile muszę odciąć z każdej ze stron, żeby to miało ręce i nogi. No i przystępujemy do cięcia tym albo tym, albo jeszcze nie wiem czym. Zacząłem od tej gorszej strony. No na razie idzie ok, wydaje mi się. Jedna strona ucięta. Prościutko. Tu jeszcze rękawiczkę sobie założyłem na prawą rękę, żeby zminimalizować ryski na mojej dłoni. Z tej strony wyszła taka fajna, ostra sprężynka, na którą trzeba uważać. Trzeba to wyrównać. Nie może tak być. Zaznaczono dwa gięcia w prawo i w lewo, no ale dalej zaczynają się już schody. Coś takiego sobie wymyśliłem i zobaczymy, czy to się sprawdzi w ogóle. Do góry. To nie musi być pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, pod takim kątem to ma być. Kurde, nie widać nic, światło zasłania. Ciemno, może latarkę włączy, będzie lepiej. No trochę lepiej jest. Dobra, wiadomo, o co chodzi. Dobrze wyszło. Patent się sprawdził. Działkowy. Druga strona, jeszcze dwa gięcia. No nawet, nawet wyszło fajnie.
Słoneczko daje. Nie pozwala nagrać nic. Blacha cieniutka, to ładnie się gnie. No i dwa otworki wywiercone. Jeszcze jeden. Gdzieś tu. Zamiast ósemek damy dziesiątkę otwór. Będzie lepiej mi to pasowało. Kurde, nie łapię ostrości. Chwila. Jest. I wywiercone dziesiąteczka. No i posprzątałem. No i zrobiłem. Wywiercone trzy otworki. Blacha w cynku. Troszkę jeszcze te ostre krawędzie będzie trzeba troszkę zaokrąglić i pomalować. Pomalujemy to na kolor czerwony. Spróbujemy pomalować to na kolor czerwony. Farba dobrana i rozmieszana. Zobaczymy, jak się to będzie malować. Trochę za gęsta. czterdziestoletnia. Ta strona niewidoczna. Nawet, nawet. Na wystawę to nie idzie. Mam nadzieję, że to nie jest dziurawe. No to do zobaczenia za kilka dni. Albo za dzień. Zobaczymy, czy je otworzę. Szczotka się skończyła i komutator cały czarny. Chyba umarł. Nie widzę tutaj żadnego takiego groźnego wypalenia. Wyczyszczone. Całkiem, całkiem nawet. No. Poszukam takich szczotek u siebie, zainstaluję. No i zrobimy testa. Czy będzie smok wawelski z iskrami. Kolejna ogrodnicza maszyna w moich rękach z taką lufą. Czy to był powód wyrzucenia? No nie wiem. Silnik się kręci. Hmm, jak u Frani. Szczotki się nie skończyły, więc powinno być życie.
No. No jestem ciekaw. Poczyszczę to i zapodam prąd. Żeby to skuć, to potrzebny jest solidny śrubokręt z kuźni, pęknięty, znaleziony, ale służy dalej. Nieładnie gruzu, nie? Nasypało. Dlatego był taki ciężki. Tyle jeszcze śmieci się wysypało w tej rurze, było zapchane to wszystko było. No to już wyczyściłem. No. Masakra. Wiecie co? Pożyczę sobie szczotki z tego silnika i sprawdzę sobie tą podkaszarkę przy okazji. Można porównać, jakie były w podkaszarce szczotki, jak się skończyły. No a tutaj są eleganckie. Tak wiem, łudzę się, no ale sprawdzamy. Na razie bez kamery. Ja już wiem. A wy zaraz też. Ale jaja. Rura jak w odkurzaczu. No co? Wygląda normalnie. Poczerniały lekko, ale działa wszystko. Zimniutki nawet się nie zagrzał, więc wszystko chodzi tak jak powinno. Kurde, wystarczyło szczotki wymienić. Hmm, dobry chiński silnik. No i co o tym sądzicie? Wirnik szczot? Niby chodzi, ale iskry są. Widać, że to są te same silniki. Szczotek akurat nie mam takich, więc wróciły na swoje miejsce. Zobaczymy, jak to działa. Ile hałasu robi. Niespodzianka. Dobrze się wsłuchajcie. I wszystko jasne. Silnik parzy. Po prostu parzy. Taka ciekawostka. Szczotkę wyciągałem.
Co wy na to? Spróbuję to polutować i założyć jeszcze raz. Może styku nie było dobrego. To samo. Jest. Nie ma. Jest. Takie haczyki sobie zrobiłem do kółeczek. Z takich zawleczek. Bo oryginalnie nie było i zdaję to egzamin. Z jednej strony, z drugiej strony, o proszę bardzo. Mała rzecz, a cieszy. Fajnie wyszło. Prawie jak oryginał, ale malarzem to ja nie będę. A to oryginalna blacha. Fragment blachy oryginalnej. Tak to miało być. A, kolor też się prawie zgadza, ale malarzem to ja nie będę. Żadnym Picasso. Kłódki zostały otworzone. Jedna z nich nie chciała się zamykać. W sumie to nadal ma problemy z zamykaniem, ale się zamyka, a druga już jest prawie w pełni sprawna. To są ciekawe kłódeczki na taką ciekawą kartę, którą z odpowiednimi ząbkami tutaj się ją wsuwa, no i kłódka się otwiera. Kłódki znalazłem na złomie ostatnio. cztery złote za dwie sztuki. Oczywiście bez karty. Nie chciały się otworzyć. Prawdopodobnie były a po deszczu zardzewiałe tam w środku mechanizmy zastane. Teraz zapytacie się pewnie, skąd miałem kluczyk, a może nie mam kluczyka. Tak się złożyło, że mam trzecią taką kłódeczkę, moją prywatną, która niestety w zeszłym roku skończyła swój żywot. Jakaś tam sprężynka pewnie pękła bądź blaszka, bo nie chce się zatrzasnąć w ogóle. I coś tam w środku lata. No, czyli coś tam pękło. Kłódka jest zanitowana. Teoretycznie można byłoby ją otworzyć, zobaczyć, co tam w środku się dzieje. I to by było na tyle. Jak się podobało, zostawcie łakocie. Jak się nie podobało, to nie. Kto mnie nie subskrybuje, a śledzi mój kanał, zapraszam do subskrypcji. Wiem, że są takie osoby. Wystarczy, że naciśniesz to kółeczko i będziesz zadowolony. Pozdrawiam, na razie, cześć.